Cóż sprowadza w nasze strony?
Miłe wszystkim nam zdarzenie.
Tym zdarzeniem?
Twe zamęście.
Moje?
Właśnie miałem szczęście mieć u siebie na wieczerzy lorda Pembroke, kilku panów, cały tuzin szambelanów. Tam niewiele, ale jakich?
Któż z nim swata?
Szmer się szerzy. Za mąż idzie piękna Hanna.
Ależ kogo, powiedz kogo?
Wszyscy by rów wybór chwalą zgodnie, bo nie chwalić jakże mogą.
Ha, rozumiem.
Człowiek grzeczny i majętny, i stateczny.
Od cześnika ma zlecenie i zachodzi tak z daleka, tam, gdzie go się dawno czeka, głupi mędrek.
Tam do licha, ona zerka, ona wzdycha. Czy nie myli się w osobie? Proszę, pozwól pani, Cześnikowi gratulacje niechaj złożę.
Więc to jego mam być żoną?
Jakże czynisz zapytanie? Bajkę, żeby to rozgłoszono?
Bajkę dotąd.
Lecz się stanie wkrótce prawdą, czy się mylę?
Ciekawości skądże tyle?
Gdyby Cześnik rozgoniony, wskróś przejęty twymi wdziękami, drgnął miłością i rzucony do nóg twoich, błagał ręki.
Cieszyłby się z odpowiedzi.
Panie majster, proszę waści, przyzwoicie, grzecznie, ładnie, nie murować tu z napaści, bo mu na grzbiet co upadnie.
Stójcie, co to znaczy?
Tak jest, każę, bo mam prawo.
Jakie prawo?
Jak kupiono mur graniczny, tak zostanie.
Ależ luby, miły panie, to szaleństwo z waszej strony i mur będzie naprawiony.
Przódy trupem go zaścielę.
Kończcie śmiało, przyjaciele, gardźcie ze mną próżnym krzykiem.
Co? Jak? Żwawo, bij co siły!
Panie majster, ja w obronie. Nic się nie bój, niechaj bije, kiedy go tam swędzą dłonie. Dobrze, dobrze, po czuprynie. Ot tak lepiej, co się wlezie. Niechaj bije, świat niech zginie. Ja cześnika za to skryję, gdzie nie widać ziemi, nieba.
Chcesz więc bójki? Hej, serwacy, daj gwintówkę, prędko! Niechaj strącę tę makówkę. Haha, fugas chrustas! No, Śmigalski, dosyć będzie. Daj pół złotka albo złoty, baserunku dla hołoty, ale zabierz im narzędzie. Dosyć, dosyć na dziś będzie.
A jeżeli stałość będzie, towarzyszyć w naszym pędzie. Mimo sporu, przeszkód wielu, dojdziem przecie kiedyś celu.
Dobrze mówisz, idźmy śmiało, prostą drogą idźmy mało. Przekonałeś, przyjacielu, lepiej mówisz niż dziś rano, gdyś ucieczkę z sobą radził, ale nuż by cię poznano, nuż by papkin ufność ci zdradził.
Nie patrz w przepaść, moja droga, cudze serce nachyl skronie. Prędko zniknie każda trwoga, gdy w miłości wzrok utonie.
Zatem zostań w imię Boże, masz ode mnie pozwolenie.
Twoje, Klaro, nie pomoże, lubość życiem równie cenię.
I do stryja czasem może, bo to wolą postojeni. Wiedz, iż w tej właśnie chwili miłość sobie oświadczyli, ona skromna raczka stykła, ale rączkę mu przybrzekła. Ująć ci ją łatwo będzie, pochlebiając w każdym względzie, chwal bez miary, rozum cnoty, piękność, kształtność jej osoby, a cię zechce w naszym domu, tej zostaniesz jeszcze dobry.
Z komisarza na husarza, zły coś pozór stąd wynika. Ależ znowu wszak się zważa, honor służby uczestnika.
Idę, powiem postolini, że ktoś z prośbą cię czeka. Miej nadzieję, złe przeminie, chwila szczęścia niedaleka.